Pan Jerzy ma sześćdziesiąt sześć lat i postanowił się zaszczepić. Nam zdradził, że przekonała go namowa innych zaszczepionych.
No trzeba próbować. Ja zwlekałem dość długo i dopiero się dzisiaj zdecydowałem.
Co przekonało najbardziej?
No, informacje telewizyjne.
Początkowo mieliśmy duże obawy, okazało się, że to zainteresowanie jest bardzo duże. Ludzie rzeczywiście potrzebują tego, żeby do nich przyjechać ze szczepieniami. I to powoduje, że ilość osób, które się zgłaszają, jest istotna. W tej chwili mamy już ponad półtora tysiąca zaszczepionych, w ciągu kilkudziesięciu minut następne czterdzieści osób. Także wydaje się, że ta akcja jest potrzebna i będziemy ją kontynuować. Są już decyzje takie, żeby przynajmniej do końca miesiąca i zaczynamy rozmowy o tym, czy w sierpniu jeszcze dalej nie kontynuować tej akcji.
Do tej pory Szczepciobus odwiedził dwanaście lokalizacji. Największym zainteresowaniem szczepienia cieszyły się na Borku i Nowym Dworze, ale na tym nie koniec.
Akcja w tej chwili jest akcją miasta Wrocławia, gminy Wrocław, naszego M P K. Natomiast według naszej oceny należałoby taką akcję rozszerzyć na inne gminy.
Pomysł narodził się z faktu zmniejszenia liczby osób chcących się zaszczepić. Zaobserwowaliśmy trend, że ta, ta fala, która, która najpierw bardzo mocno wzbierała, w tej chwili e, e, zaczęła maleć.
Pan Jerzy zaraz po szczepieniu dodał, że bardzo się cieszy z zaszczepienia.
Wszyscy tak prędko zgłosili, jak ja dzisiaj, i będziemy zdrowi.
To na pewno pomoże?
No, mam nadzieję, od tego ludzie myślą nad tym, na, na, nad naszym zdrowiem.
Ona przerosła nasze oczekiwania, to bardzo dobrze. To świadczy o tym, że wrocławianie chcą być zdrowi, chcą, chcą być bezpieczni, mieć to poczucie bezpieczeństwa i to nawet w rodzinach. Dzisiaj zresztą słyszałem taką, taką, taką historyjkę krótką. Przyszedłem się zaszczepić, bo już cała rodzina się zaszczepiła i wymuszają na mnie, że muszę się zaszczepić. Więc to jest fajne, fajne, że, że, że ludzie też wzajemnie na siebie oddziaływują. Będzie trwała, dopóki starczy szczepionek, a ja mam nadzieję, że starczy.
Harmonogram mobilnego punktu szczepień jest cały czas aktualizowany na stronie Wrocław się szczepi. Zuzanna Kuczyńska, Echo dwadzieścia cztery.